Tu nasi w sumie zdechli, to uwaga. Dobra, zwolnij trochę, bo tu już zaraz może być... A coś było? Coś walnęło przed nami. Lufa sztywno prosto na razie. Kierowca stop. To było dobra, jedź, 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 jedź. Coś wali przed nami.
No, coś tam strzela.
Dlatego się zatrzymaj. Zatrzymaj, albo zjedź z górki i się zatrzymaj. Odłamkowy załadowany.
O, pięknie nas osłonił.
Toż w dupę!
Ale to przyjął na klatę jebany.
Ale
Aż to nagram.